Jest 8 września 2023 roku. Ja jestem Krzysiek, a to jest dzisiejsze 5 Dni Info. Zapraszam. W poniedziałek rozpoczął się rok szkolny. Uczniowie szkół podstawowych i szkół średnich rozpoczęli edukację. W tym roku do szkół trafią testy sprawności fizycznej, przedmiot biznes i zarządzanie, laptopy, bony dla nauczycieli oraz m.in. mLegitymacja dla każdego ucznia. Prezydent Andrzej Duda podpisał ustawę o szczególnej opiece geriatrycznej dla osób w wieku powyżej 75 lat. Celem ustawy jest zatroszczenie się o samodzielność seniorów poprzez planowanie i koordynowanie opieki zdrowotnej, promocję zdrowia i działania profilaktyczne. Minister Obrony Narodowej Mariusz Błaszczak podpisał umowy w sprawie dostaw sprzętu wojskowego, który wejdzie w skład programów Wisła i Narew. PKW poinformowała o 6 ogólnopolskich ugrupowaniach, które wezmą udział w wyborach parlamentarnych. Należą do nich PiS, Koalicja Obywatelska, Lewica, Trzecia Droga, Konfederacja i Bezpartyjni Samorządowcy. Przepisy prawa farmaceutycznego zostały skierowane do Trybunału Konstytucyjnego przez prezydenta Andrzeja Dudę. Jest to wynik wielu zastrzeżeń dotyczących legalności przepisów. Poza tym ustawa o zmianie ustawy o gwarantowanych przez Skarb Państwa ubezpieczeniach eksportowych oraz niektórych innych ustaw została podpisana w piątek przed południem. Dzisiaj PAPM Podcast świętuje rok istnienia. W zeszłym roku ukazała się pierwsza audycja opublikowana w ramach PAPM Podcast. Odcinek 10 Stanów poświęcony Colorado. Miniony rok był pełen momentów małej ilości kontentu, debiutów nowych serii i wzmożonej ilości kontentu. To są już wszystkie informacje, które przygotowałem na dzisiaj. Spokojnej nocy życzę. Była to audycja PAPM Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji 2023.